Kiedyś wbijasz do Fame albo High League. Czy miałeś kiedykolwiek jakikolwiek mandat w Dubaju? Czy wiesz, że twój Nissan G T R wystawiony jest na Otomoto? Od czego zaczynałem? Najgrubszy mandat w moim życiu. Ile średnio godzin pracujesz dziennie? Twój ideał kobiety. Bardzo dobre pytanie. Ile masz na koncie? Wymień dwa marzenia. Podaj twoje najważniejsze zalety i wady. Jakie masz relacje z Nitro? Kiedy w końcu odcinek z Kicksterem? Tinder działa w Dubaju? Dobra, witam was w drugiej części Q and A. Lecimy dalej. Da się tam jechać na zakupy w Dubaju? Jak najbardziej w Dubaju na totalnym luziku wybierać się na zakupy. Przypominam, jeden dirham równa się jedna złotówka. Czym zajmuję się na co dzień? Marketingiem, na pewno. Mediami społecznościowymi, na pewno. Ulubiony film, o cholera. Trzy metry nad niebem, bo film opisujący bardzo, bardzo podobną historię do mojej. Z kim pojechałeś do Dubaju? Ogólnie to sam, lecz nie sam. O patrz, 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 znowu, znowu światła świecące. Czele, demon jedzie i znowu mi się światła świecą. Tak wiesz, tak z przodu, a nie, to nie jest demon. Ale kurde, przód miał jak demon. Światło się na fioletowo tutaj autom świecą. Nie wiem, czy oni, nie, nie wiem, czy oni mogą, że mają fioletowe światło ludzie w Dubaju. What the fuck? Czy jakiś szczególny cel podróży? Jazda, kilka wycieczek, po prostu chill out, po prostu chill out. Po lewej stronie mamy Dubai Frame. Pokazywałem to w tym odcinku jeszcze, e, tak z bliska byłem w środku tego miejsca, więc jeśli nie wiesz tego się kamerę, spokojnie wbić, to ci się wyświetla miniaturka. E, mega, mega fajne miejsce. Wchodzimy do środka. Sporawe to bydle. Nie powiem, że nie. Mam nadzieję, że widok w środku wam się spodoba. I widzimy się właśnie tam na górze. Wlazłem w końcu do środka, trochę to trwało. Jesteśmy w cholernym muzeum. Nie lubię muzeów. Lubię czytać, dotykać jakoś niezbyt, niezbyt mnie jara ten sztuczny plastik. Najgrubszy mandat w moim życiu. No to wystąpiłem w telewizji, pościg policyjny. E, dziesięć tysięcy chyba grzywny dostałem jakoś tak. Od czego zaczynałem? Zaczynałem, mój kolego, od złomu. Taka historia. Śmieszna sprawa, ale jak ja miałem osiemnaście lat, to dla mnie zrobić cztery tysiące złotych za wywóz złomu, to było chłopie. osiemnaście lat i cztery koła w dzień? Ha! A jak dowiedziałem się o aluminium? Ha! A jak dowiedziałem się o papie kartonowej? Ha, ha! Przepraszam, że wam przerywam w tym materiale, ale mam dla was naprawdę ważną informację. Pierwszy raz w historii na naszym kanale, którym budujemy już od dwóch lat, możemy mieć sponsora naszego kanału. Jestem w wielkim i ogromnym szoku. I specjalnie kieruję tę wiadomość do was, bo do tej pory kanał całkowicie finansowałem ze swoich środków. I pewnie wiecie, że wcale to nie jest łatwe i to nie jest tanie. <laughs> I mamy szansę pierwszy raz mieć w historii sponsora. Nie jesteśmy najwięksi, nie jesteśmy najpotężniejsi, ale mamy na pewno najbardziej specyficzną publikę na YouTubie, a przede wszystkim starszą, no bo osoby, które mnie oglądają, głównie słuchają o tym, że wymieniam sportowe stabilizatory w samochodzie albo montuję jakiś łącznik e, czy sportowy wałek. Dlatego zakładam, że pomożecie mi, jeśli po prostu was o to poproszę, bo jednak bardzo by mi na tym zależało. A sponsorem naszego kanału może zostać... Poznajcie mojego operatora, Kamila.
Siemano.
Zresztą i tak go znacie. Kamil, sprawdzimy dzisiaj, czy jesteś łosiem. Powiedz mi, ile płacisz za swoje O C?
Uf, uf, z dwa i pół.
Ile? Ty drogi jesteś.
No.
Dobra, w takim razie sprawdzimy, czy jesteś łosiem i ile płacisz za naszego Opla Tigrę. Z pobudek czysto technicznych musieliśmy udać się pod sam wyjazd z garażu, tylko dlatego, że mamy tutaj internet. Dobra, lecimy z wywiadem. Samochód, nie motocykl, bierzemy O C. Czy jest w leasingu? Nie. Nie? Nie, dobra. Rok produkcji?
dwa tysiące sześć.
dwa tysiące sześć, dobra. E, marka Opel. Szukamy Tigra, bo tego się już nauczyłem. Benzyna, diesel, gaz, gaz plus benzyna.
Benzynka.
Benzynka. Stan licznika, ile tam masz?
sto trzy.
sto trzy, patrz jak pamiętam wiadomo. Kiedy właściciel uzyskał prawo jazdy kategorii B? W którym roku?
dwa dziewiętnaście.
Dobra. Miejsce uzyskania prawa jazdy?
Poznań.
<laughs> A nie, to jest miesiąc. Który?
Wrzesień.
Wrzesień, a jak pamięta, patrzcie, go od razu robił. Dobra. Kalkulujemy. Kamil trochę przepłaca, <laughs> czy tak trochę sporo. Najtańsza oferta to tysiąc czterysta siedemdziesiąt trzy złote. A nie bierzesz pod uwagę, że jeszcze dostajesz sto pięćdziesiąt złotych bonusu, rejestrując się z linku w opisie. Więc tak naprawdę jak ty płacisz dwa i pół tysiąca, to przepłacasz o ponad tysiaka plus sto pięćdziesiąt złotych bonusu. Także pełen szacun, pełen respekt. Dlatego wszystkich zachęcam do skorzystania z linku w opisie, by nie przepłacać za swoje <laughs> ubezpieczenia. Kamil, Kamil dorzuca po prostu od siebie z serca i przepłaca od ponad kafla. <laughs>
Ech, w cztery i pół roku spłacam całe auto, no.
Biedny. A co do Mubi, zawsze chciałem to powiedzieć. Mubi tanio ubezpieczyć lubi. <laughs> Mam nadzieję, że się uda, więc wbijajcie do pierwszego linku w opisie i nie przepłacajcie za swoje ubezpieczenia. Na jakim etapie jesteś tak aktualnie wykształcenia? Kończę teraz inżyniera i jestem teraz już na drugim i pół roku, bo zacząłem zimę, psychologii. Kiedy projekt R osiem? Tajne samochody zostają tajnymi samochodami. Czy będę jeszcze w województwie lubuskim? Moja morduniu. Pstryk na Instagramka, zawsze spontany, jeżdżę cały czas po Polsce. Musisz mnie po prostu łapać.
Czy wiesz, że twój Nissan G T R wystawiony jest na Otomoto? Tak, wiem! Aktualny właściciel, właścicielka, serdecznie ją pozdrawiam, wystawiła ten samochód na sprzedaż. Mojego G T R-a można na nowo nabyć, e, legendarną Furorę. Jak to jest być takim mistrzem? Mordo, ja jestem wyluzowany, nie mam parcia na szkła, na internety. Wbrew pozorom, jak ktoś mi mówi, że mam parcie na szkło. Mordo, ja twarzy nie pokazuję, kurwa. <laughs> Jak mi się mieszka w Poznaniu. Kocham Poznań, to jest mój drugi dom. Wiadomo, że pochodzę z Olsztyna, e, jestem warmiakiem, e, kraina tysiąca jezior i tak dalej. Kocham wodę, to w ogóle top love. Jakbyś znalazł potencjalną kandydatkę na swoją kobietę i zależałoby to od utraty YouTube'a, to co dalej? Jeśli miała być to moja żona, to trudno. YouTube down. Koszty wyjazdu do Dubaju. dwadzieścia osiem tysięcy. Czy miałeś kiedykolwiek jakikolwiek mandat w Dubaju? Nie, nie miałem, nie zamierzam mieć. Drogo ci wychodzi paliwo tam? Nie, tutaj paliwo za litr kosztuje dwa złote.
Co?
Hearing your laugh and holding your hand. I think of you every day. I hope and I wish that you're doing okay. I want us to go back to the old days.
Co jest lepsze, Lambo czy Ferrari? Nie wiem, nie wiem. Bardziej aktualnie podoba mi się konkretnie ten, te Ferrari, ten model, Spider. Kiedyś wbijasz do Fame albo High League. Nie wiem, niech proponują, tylko ja nie jestem tani, bo ja tam nie idę za, za sosem, więc musieliby naprawdę grubo rzucić. <laughs> Nie pokazuj twarzy. Mordo, nie bój się, jak pokażę twarz na dwieście koła subów, więc walnij suba, pamiętaj mordunia, na dwieście tysięcy pokazuję twarz. To nie bój się, będzie występował Sasha i Emil. Będzie dwóch prowadzących. Eee, stawiam, że kilka celów życiowych już, już spełniłeś. Jakie są kolejne? Trzy auta, które mam w planach w swoim garażu w Poznaniu. Dobrze idący mi biznes, który też już ruszył zresztą. No i chyba ćwierć miliona na YouTubie, czy jeszcze pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji więcej niż jest zaraz. dwieście koła na Instagramie powiedzmy. Jebać, to to mało znaczące. Mój cel to mieć przepiękną, wspaniałą żonę, którą będę kochał życie. To jest mój cel jedyny, taki nadrzędny. Tego się da. Co mnie tu trąbisz? Na mnie? Jak myślisz, czemu jesteś jedynym two-face'em na YouTubie? Bo wszyscy udają, a ja udaję tworząc postać, a sobą jestem, bo jestem sobą. Ile średnio godzin pracujesz dziennie? Szczerze, czekaj, wstaję zawsze tak mniej więcej dziewiąta, dziesiąta, no sześć godzin zawsze. Kiedy ściągasz kominiarkę? Na dwieście koła suba! Więc walnij w suba, walnij w suba, walnij dzwona, strzel tu lajka pod filmem i napisz komentarz, żeby sprawdzić, czy zawsze zostawiam j***ne serduszko pod komentarzem. A, a. Ilu, ilu najwięcej konnym autem jeździłeś? tysiąc czterysta konnym C L S-em. Woli się ściemnia w Dubaju. W ogóle w Dubaju godzina osiemnasta trzydzieści już ciemniutko się robi, nie?
Masz pięć tysięcy, w co inwestujesz? Oczywiście, że wrzucam w B T C. Mordo. Twój ideał kobiety. Bardzo dobre pytanie. Cóż, babyface, miła, uprzejma, ale zadziorna. Taka trochę lwica, ze swoim zdaniem, ambitna, dobrze się ucząca, dobrze się wypowiadająca. Mało przeklinająca lub wcale najlepiej, niech ciśnie mnie, żebym ja nie przeklinał. Ale z wielkim sercem dla dzieci, a przede wszystkim dla mnie, bo ja potrzebuję komplementów, bo jestem jebany lwem. E, jaki czas ma zero sto? Camaro? trzy, trzy sekundy, no spoko, myślę, damy radę. A jak założę opony dragowe, nawet mogę do dwa dziewięć zejść. Co myślisz o motocyklach? L W G mordy, wszyscy co jeżdżą motocyklami pozdrawiam, szerokości, uważajcie na wymuszających. Od dzieciaka jeździłem, lepiej jeżdżę motocyklem niż jeżdżę samochodem. Na motocyklu to potrafiłem robić gumę sto sześćdziesiąt na godzinę między samochodami w korku. Gofry czy pączki? Oczywiście, że pączki. Czy w Dubaju rzeczywiście ciężko jest szybko jeździć? Tak, bardzo ciężko. Jest mega dużo fotoradarów w najmniej oczekiwanych miejscach. Nie znasz trasy, nie zapierdzielaj. Moja rada. Co sądzisz o nadchodzących zmianach w mandatach dla kierowców w Polsce? Tragedia, gówno, posrały ich na petynę, są totalnie powolni, bzdurne przepisy poza jednym. Osoba pijana powodująca wypadek płaci dożywotnią rentę i oraz konfiskują jej samochód. Good! Jedyna dobra rzecz. Cała reszta syf i burdel. Cały taryfikator jest do śmieci. Kiedy jesteś szczęśliwy? Gdy jestem ze swoją motoryzacją albo z osobą, którą kocham, albo z najbliższymi. I gdy pomagam dzieciakom z domu dziecka. Uwielbiam. A teraz przechodzimy do sekcji szybkie pytania, ponieważ mojemu operatorowi odpada ręka. Strzelcie łapę za jego wytrwałość, bo on tu już tak trzyma z trzydzieści czterdzieści minut. Największe zarobki w miesiącu w historii. Najwięcej zarobiłem w miesiącu sto trzydzieści tysięcy. To jest mój rekord życia. E, czy nie wstydzisz się pokazać twarzy? Nie wstydzę się. Ile kasy poszło na cały wyjazd? dwadzieścia osiem tysięcy, około dwadzieścia osiem tysięcy. Ile masz na koncie? <laughs> Wystarczająco, żeby było dobrze. Wymień dwa marzenia. Żeby moja mama i mój tata byli zawsze zdrowi i nie zachorowali na, na żadną złą chorobę. A drugie moje marzenie, chciałbym umrzeć przed swoją żoną, kiedy będę takową posiadał. Chciałbym, chciałbym nigdy nie poczuć, że jej nie ma. Podaj twoje najważniejsze zalety i wady. Uczciwy, wierny, zawsze trzyma za swoich, jebać fałszywość, wady, uparty, bardzo stanowczy. Czemu sam Amerykańce? Szczerze, wyszło to totalnie przez przypadek. Zaczęło się od Mustanga, potem wyszło Camaro, potem stwierdziłem, a kupię Vipera. No i to czysty przypadek, mordo. Naprawdę tutaj jakby nie ma żadnej jakiejś łopatologii. A bo słuchajcie, jesteśmy na bardzo... na targu, jesteśmy, spójrz na to, co jest przed nami. To jest taki specjalny targ w Dubaju. Tutaj macie mnóstwo jakichś takich miejsc, sklepów, takiego różnego typu pierdół. Nadawałoby się to na daily Ferrari w życiu. Czy odkupisz G T R-a? Nie odkupię G T R-a. Jakie masz relacje z Nitro? Poznałem go, gadałem z nim, w porządku chłopak, lubię go. Jak osiągnąć życiowy sukces? Rób to, co kochasz i zarabiaj z tego pieniądze. Kiedy w końcu odcinek z Kicksterem? Kurde, z wujaszkiem to zawsze było wiele okazji nagrać. No ale nie wiem, czy wuja chce. Chyba nie chce wuja ze mną nagrywać. Ja, ja nie wiem. Tinder działa w Dubaju? Ty bez beki właściwie to nie wiem. <laughs> Trzeba będzie sprawdzić.
Ile trzeba miesięcznie zarabiać, żeby tankować za twoje wszystkie auta? Ty niewiele, jak ja za wachę miesięcznie płacę dwa tysiące. Ile kosztuje, kosztuje utrzymanie trzech samochodów? Powiedziałbym, że trzy klocki miesięcznie musisz odkładać na trzy fury. Tysiaka na każde auto. Mustang czy Camaro? Nie wypowiem się, bo to syn i moja córka. Nie wolno wybrać między dziećmi. Jakie według ciebie jest najwygodniejsze auto, jakim jeździłeś? Rolls-Royce Phantom. Chłopie jak Tapczan. Aktualne dramy. Brak aktualnych dram. Czy będę na Q and A? Do GoPro. Do GoPro. <laughs> Będziesz na Q and A. Moje mordunie, aktualnie znajdujemy się na Palmie. Tak to wygląda. Jest naprawdę mega, mega, mega ślicznie. Zobaczcie, przed nami jest mój hotel. Paf, paf, Atlantis The Palm. A tymczasem serdeczne podziękowania za obejrzenie do końca materiału. Jeśli dotrwałeś do końca tego ostatniego Q and A, to napisz: dotrwałem. Oryginalnie. Oryginalnie w chuj. A my oryginalnie jebnij mu panie. <laughs> Nara!